Szósty dzień marca, Krzysztof Trzosek. Witam i zapraszam na kolejne w tym sezonie wydanie Ekspresu z Edukacji. piętnaście stopni na termometrach w Polsce i dokładnie tyle samo punktów na Edukacji siedem. Wiosną forma trójkolorowych rozbudza wyobraźnię kibiców, ale w Tychach z dużą pokorą podchodzimy do ostatnich wyników. Zapinamy pasy i ruszamy w drogę. W pogoni za ligową czołówką piłkarze G K S-u Tychy jadą na dopingu kibiców. Piątkowym spotkaniem zamkniemy hat-trick domowych spotkań na Edukacji siedem. Jutro do Tychów przyjedzie ostatni zespół w tabeli, który po raz ostatni wygrał na początku listopada. Pogoń Siedlce w dwóch ostatnich spotkaniach pokazała jednak, że do ostatniej kolejki będzie walczyła o utrzymanie.
Cześć, cześć.
Z rundą wiosenną przywitali się w kapitalny sposób, bo jako jedyny zespół w lidze wygrali wszystkie pięć spotkań. Które z nich było najlepsze w wykonaniu trójkolorowych i w jakim meczu D N A zespołu było najbardziej widoczne?
Każde było inne. Najważniejsze, że mamy cel wynikowy, to w futbolu zawodowym jest priorytetowe. W tych pięciu meczach mamy komplet punktów i to napędza do tego drużynę i piłkarzy, żeby właśnie budować dalej tożsamość tej drużyny, również tą piłkarską. I z pewnością piłkarze więcej pewności siebie łapią i dzięki temu ta płynność gry jest widoczniejsza i z tygodnia na tydzień wierzę w to głęboko, że przy odpowiedniej dyscyplinie, pokorze będzie to wyglądało coraz lepiej.
Mi się wydaje, że w każdym meczu spróbujemy właśnie pokazywać to, co chcemy grać, ten nasz styl, ofensywny styl gry. E, wiadomo, może w tym ostatnim meczu najwięcej bramek było, to najwięcej, na, najbardziej cieszy, ale oczywiście każdy mecz jest tak samo ważny dla nas i najważniejsze, że punktujemy, gdzie, że strzelamy bramki przede wszystkim, bo to cieszy i to napędza każdego, także dla nas są ważne punkty i, i oby, oby że, że, ta, że to będziemy trzymać jak najdłużej, bo wierzymy w to, co robimy i uważam, że to po prostu nie jest przypadek to, co się dzieje. No, długo i ciężko pracowaliśmy na to, żeby złapać taką serię.
Tyszanie nie tylko seryjnie wygrywają, ale imponują również skutecznością pod bramką rywali. W pięciu kolejkach rundy wiosennej podopieczni Artura Skowronka zdobyli aż osiemnaście bramek, czyli o dziesięć więcej niż we wcześniejszych siedemnastu kolejkach. W zespole wszyscy z dużą pokorą podchodzą jednak do ostatnich wyników.
Nic nie wygraliśmy, jesteśmy dalej zakopani w tabeli, tak bym to określił. Dalej musimy bardzo mocno gonić i z tej perspektywy drużyna na pewno jest świadoma, zdyscyplinowana. Natomiast no, jesteśmy też ludźmi i tutaj musimy bardzo mocno pilnować takiej podświadomości, żeby tutaj nic złego się nie urodziło, ale wiem, że mam fantastycznych ludzi w szatni i będziemy tego mocno pilnować.
Oczywiście, tak jak powiedziałem, cieszy to, że punktujemy, ale przede wszystkim, tak jak mówisz, musimy, musimy być chłodnej głowy, przede wszystkim patrzeć na każdy, każdy mecz, e, krok po kroku robić po prostu, Bo przede wszystkim ta liga jeszcze się nie skończyła. Dalej mamy dużo walczyć i dalej mamy pracować i robić to, co chcemy robić.
Sporo pracy Tyszanie będą mieli w piątek. Na stadion przy Edukacji przyjedzie bowiem Pogoń Siedlce. Beniaminek pierwszej ligi okupuje ostatnie miejsce w tabeli z dorobkiem zaledwie dwóch zwycięstw.
Flis! Pogoń prowadzi w ósmej minucie jeden do zera.
Miejsce w tabeli nie oddaje jednak formy z ostatnich spotkań. Pogoń po zimowej przerwie zremisowała bowiem z faworytami do awansu Ruchem Chorzów, Bruk-Bet Termalicą Nieciecza, a w ostatniej kolejce uległa Wiśle Płock.
Powiedziałbym balans między pokorą a pewnością siebie. Musimy budować właśnie każdego z piłkarza na odpowiednim poziomie takim mentalnym i piłkarskim. No, nam zależy bardzo, żeby być sobą pod każdym względem w piątek. Bardzo chcemy pokazać swoją kulturę gry. Przy tym wszystkim trzymając olbrzymi respekt dla Pogoni Siedlce. Pogoń będzie dalej walczyła o swoje i mają w swoich szeregach dobrych piłkarzy, zrobili dobre transfery. Ruch nie dał rady wygrać w tym roku z nimi, Termalica również, więc to pokazuje bardzo konkretny obraz, jak ciężki mecz nas czeka w piątek.
W zimowym okienku transferowym w Pogoni doszło do wielu zmian. Skład zasiliło kilku ciekawych zawodników. Z Górnika Zabrze został wypożyczony Nikodem Zielonka, a z Wisły Płock Maciej Famulak i Przemysław Misiak.
Sędzia nakazuje wstać, jeszcze bomba z dystansu! Coś nieprawdopodobnego!
Na uwagę zasługuje również transfer Damiana Jakubika z Radomiaka Radom, który przeciwko Termalice wpisał się na listę strzelców.
No po prostu musimy trzymać nas, nasz styl gry, musimy robić to, co chcemy robić z dużym szacunkiem do przeciwnika. Nie mamy prawa nikogo lekceważyć. Tutaj ta liga już tyle razy to pokazała, że każdy mecz jest inny, że każdy z każdym może wygrać i po prostu musimy szanować przeciwnika, ale robić swoje.
Swoje na boisko w ostatniej kolejce zrobił kapitan trójkolorowych, który zastąpił w obronie pauzującego za żółte kartki Jakuba Budnickiego. Trener Tyszan ma teraz spory ból głowy, kogo wystawić na mecz z Pogonią.
No cieszę się z tego, że zagrałem ten mecz, że przede wszystkim wygraliśmy. Dla nas są najważniejsze punkty i że jako drużyna wygrywamy i punktujemy, a to już zostawiamy <laughs> trenerowi.
Oby tak to wyglądało do końca sezonu. Mam tutaj na myśli to, żeby każdy z piłkarzy był zdrowy, był w odpowiedniej formie, żebyśmy, czy ja, żebym miał trudne nocki w podejmowaniu dobrych decyzji dla drużyny.
Początek piątkowego spotkania o dwudziestej trzydzieści. Transmisja będzie dostępna w aplikacji mobilnej oraz na stronie sport kropka t v p kropka p l. Miasto Sypialnia budzi się do życia, dlatego przyjdź w piątek do najlepszego klubu w mieście. Imprezę na trybunach rozkręci D J Stanley, a na boisku piłkarze G K S-u Tychy. W piątek o dwudziestej trzydzieści G K S Tychy przy Edukacji siedem zmierzy się z Pogonią Siedlce. Tyszanie wygrali pięć spotkań z rzędu, ale cały czas mocno potrzebują waszego wsparcia. Bilety na najlepszą imprezę w mieście są dostępne na stronie bilety kropka k p myślnik g k s tychy kropka p l.
Historia jest krótka, ale bardzo wyrównana. W piątek dopiero po raz ósmy w historii zagramy z Pogonią Siedlce. Ostatnie dwa spotkania kończyły się skromnymi zwycięstwami trójkolorowych. W rundzie jesiennej po bramce Jakuba Budnickiego Tyszanie wygrali jeden do zera.
Został dokładnie przebadany i sprawdzony pod kątem motorycznym. W trakcie drugiego treningu doznał jednak drobnego urazu, który wyeliminował go z gry na kolejne spotkania. Czas teraz na długo wyczekiwany raport medyczny o stanie zdrowia Noela Nimana.
Do urazu Noela doszło w trakcie treningu na sztucznej nawierzchni. Zawodnik wykonywał sprint, jest bardzo dynamicznym zawodnikiem i pośliznął się na mokrej murawie. W wyniku tego doszło do naciągnięcia grupy tylnej mięśni uda. Pojechaliśmy do lekarza sprawdzić to, no i przerwa w treningach około dwa tygodnie. Dokładnie dzisiaj mija dwa tygodnie od tego urazu, drobnego urazu i w dniu jutrzejszym jesteśmy umówieni na konsultację lekarską i wtedy podejmiemy dalsze działania a propos leczenia i powrotu do dalszych treningów. Zawodnik jest ciągle w treningu indywidualnym i oczywiście pod opieką fizjoterapii.
I po raz siedemdziesiąty pierwszy zapytam o stan zdrowia pozostałej trójki kontuzjowanych zawodników, czyli Sanyang, Wołstra i Machowski. Kiedy oni wrócą na boisko?
Myślę, że warto tutaj wspomnieć o zawodniku Machowskim, ponieważ on w najbliższym czasie też przewidziany jest do testów i wtedy podejmiemy decyzję, kiedy będzie mógł wrócić do treningów razem z piłkarzami, wesprzeć nas w przygotowaniu do kolejnych meczów i miejmy nadzieję, że gdzieś jeszcze na koniec tygodnia, tego, tego, tego sezonu zobaczymy go w, w barwach G K S-u.
A czy tą pozostałą dwójką, dwójkę zobaczymy w tym sezonie na boisku?
Proces leczenia trwa i zakładamy, że ta rehabilitacja potrwa do końca tego sezonu.
Międzynarodowa delegacja odwiedziła szkołę podstawową w Kobiórze. Środowe spotkanie odbyło się w ramach flagowej akcji klubu Edukujemy na siedem. Dzieci bardzo szybko złapały wspólny język z piłkarzami, a ci przed naszą kamerą opowiedzieli, jak przebiega edukacja w ich krajach.
Educational system, we have primary school, secondary school, and then college, and then further education, which would be university. Um, the primary school lasts from, I think, the age of five to eleven. Secondary school is eleven to around sixteen. College, seventeen. It's usually two years, sixteen to eighteen around this. And then university, eighteen to twenty-one. Um, and it's very structured, and you have subjects you study each day that you get to pick during uh, secondary school.
Education starts in primary school at age six. Um, there you go four years. After this you go middle school or gymnasium, also four years again. And then you have to do one more year in higher school. So at least nine years of education, then you can start to work in Austria.
I liked sports, obviously, <laughs> P E, uh, physical education. Um, I liked maths, English, um, and study. I liked to study by myself.
My favorite subject. There was no many favorite subjects, only sports maybe. And yeah, I studied only till I get past, um, the grades I can the next step.
I was more of a troublemaker. I wasn't bad, but I would talk quite a bit when the teachers were talking. And I'd like to have a laugh. Um, I wouldn't take myself too seriously, but I studied hard as well.
I'm just middling, just go through the next stage and try not to, to continue, uh, try to continue to next class, yeah.
Na koniec zapraszamy do udziału w naszym konkursie. Pierwsza osoba, która wskaże przybliżoną frekwencję w trakcie piątkowego meczu, otrzyma podwójne zaproszenie do strefy V I P na kolejne domowe spotkanie z Wisłą Płock. Maksymalnie można pomylić się o piętnaście osób. Ja już dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia za tydzień.